Jeśli kiedykolwiek mówiłem, że nie będziemy w Tajlandii na żadnej egzotycznej, pięknej, krystalicznej, z krystaliczną wodą wyspie, to nieprawda. Właśnie na takiej jesteśmy. Dobra, dojechaliśmy do Pattayi. Nie, nie jest to bomba, jest to Pattaya, chociaż nie spodziewałem się tej takiej ilości Hindusów, takiej ilości indyjskich knajp, no po prostu czuję się tutaj jak w Indiach. Niebywałe. Ciekawe jest to, że jesteśmy w Tajlandii już jakiś trzeci tydzień i 3 dni już padało. Mimo że jest pora sucha, nawet nie jest blisko pory deszczowej. Mimo że jesteśmy przy samej Walking Street. Wydawało mi się, że będzie tak, wiecie, kolorowo, neonowo, tajsko. Zobaczymy, jak będzie wieczorem. Ale właśnie wydawało mi się, że będzie tak mocno tajsko. Zupełnie inaczej sobie to wyobrażałem. A wygląda tutaj wszystko jak w Indiach, jakbym się do jakiegoś Panjimu przeniósł. Nie wiem, czy oglądaliście odcinek, możecie sobie zobaczyć. No póki co tak dziko trochę się czuję, ale też wydaje mi się, że przez to, że musiałem kupić trochę farmacji. Wczoraj coś nie tak musiałem dziabnąć i trochę mnie tam na żołądeczku ruszyło. Wykrakałem sobie to, bo mówiłem wczoraj, że nic mnie nie rusza, nic mnie nie ruszy i dzień później wstaję, czuję się, jakbym miał potwornego kaca, boli mnie ciało, boli mnie skóra, jak jej dotykam. No i troszkę mnie tam, troszkę mnie świdruje. Oby się to nie rozwinęło, żeby szybko mi to przeszło, bo mamy tutaj sążne plany na dzisiaj. Widok na morze. Dobra, posiedziałem już trochę w domu, poleżałem trochę w domu, wziąłem sobie jakieś elektrolity i już jest lepiej, więc wychodzimy na miasto. Spójrzcie, co tutaj się dzieje. Dubaj Restaurant, Taj Mahal, India, India, wszystko jest z Bliskiego Wschodu albo z Indii. India, India. I tak przez praktycznie całe, całe miasto. Jakieś Imri Grill, Istanbul Kebab, Malabar, Indian. Jezu, Indian. Są tam jakieś, wiecie, kawiarnie, ale tajskiej kuchni tutaj w ogóle nie widać. Wszystko jest tutaj hinduskie. Hindusów jest połowa. Tutaj co najmniej połowa osób, które chodzą, to są Hindusi. Nie to oczywiście, żeby mi to jakoś przeszkadzało, ale jestem zdziwiony. Nigdy w życiu nie powiedziałem, że w Pattayi będzie tyle Hindusów. Słyszałem tylko o tonach ruskich i ladyboyów, ale nie o takim natężeniu Hindusów. Dobra, pokażcie mi tą Pattaję. Pierwsze trzeba będzie pójść coś zjeść, ale będziemy kierowali się wzdłuż wybrzeża.
Zaraz będzie ciemno i to jest tak naprawdę najlepszy moment, żeby wyjść sobie na Pattaję. Jeżeli chodzi o część miejską, bo wcześniej, no to wiadomo, jako że miasto leży przy plaży, to raczej rekomenduje się spędzanie leniwych, wilgotnych chwil na plaży. Jednak gdzieś tam ta 17, gdzieś tam ta 18, kiedy słoneczko już sobie powoli zachodzi, wyłaniają się wszelkiego rodzaju rozpustne rzeczy i zobaczymy, nagramy to. Podobno nie można nagrywać niektórych postaci przebywających tam, ale nas to nie obchodzi. Ty, wiem, że się powtarzam, ale tu są takie Indie, że to jest szok. Patrzcie na to. Gdzie nas ta taksa zabrała? Dobra, teraz z Indii przechodzimy do Miami. Fajnie, fajnie, jest jeszcze taki golden hour. Zaczyna się. I wygląda to całkiem, całkiem ciekawie. Tak sobie spacerujemy i spacerujemy tą plażą. Całkiem przyjemnie. Jest chłodniej niż w Bangkoku, na pewno mniej duszno. Ale ta plaża, ten piasek, jak już widziałem za dnia, to nie jest taki tajski piaseczek. Jest dość brudno. Jest dość brudno. Nie wiem jak woda, ciężko mi stwierdzić o tej godzinie, ale piaseczek jest całkiem, ale to całkiem brudny. Ma taki szary odcień. A pomyślcie, że gdzieś tam jest ta Koh Lan, gdzie woda jest krystaliczna i piaseczek jest niebiański. Jutro tam popłyniemy. O, tam macie muzeum pana Ripleya, Believe it or not. Byliśmy w tym muzeum w Amsterdamie i było naprawdę zajebiste. Nie było w ogóle nudne, było ciekawe. Muzeum Dziwactw. Więc polecam, jak kiedyś będziecie w Pattayi, wierzę samej marce, że muzeum wam się spodoba. Mimo że akurat w tym nie byłem, to to was w Amsterdamie zrobiło wielkie wrażenie. Tutaj już full, full ruskich. Indyjska część się skończyła. Odbijamy teraz w jakąś bardziej boczną uliczkę. W ogóle McDonaldy to na przestrzeni 150 metrów były chyba ze 3. Tam macie, moi drodzy, co drugi lokal sprzedający temat i co drugi lokal oferujący masaż z happy endem.
Strasznie dużo, strasznie dużo starych białych gości chodzi z młodymi tajkami. Przypomina mi to trochę Phnom Penh w Kambodży. Pamiętam, był podobny vibe. Tylko piwo tam było tańsze. O, sama Pattaya, no tego się spodziewałem tak naprawdę. Po to tu przyjechaliśmy. Na wakacje bym się tutaj nie wybrał, ale na taki właśnie weekend, żeby zobaczyć, żeby ewentualnie wyrobić sobie jakieś zdanie na temat danego miejsca, to jak najbardziej. Nie żałuję, że tu przyjechałem, mimo że może po mnie nie widać, ale żołądkowo wszystko mi przeszło, ale na głowie czuję się jak naprawdę przez mgłę. Ale oczywiście przez samego siebie to się wydarzyło, dlatego że cwaniakowałem, cwaniakowałem, przestałem się pytać w lokalach o lód. Niedaleko wczorajszych slumsów w Bangkoku wypiłem sobie green tea z lodem. No i tak to się kończy, co mam wam powiedzieć. Uważajcie na lód. O, tam muszę pójść, tam muszę pójść. Dużo światełek, dużo straganów, coś się dzieje. Idziemy.
Я рядом.
Dobra, wyszliśmy z targu. Głównie tutaj sprzedają to podróby i koszulki ze śmiesznymi napisami. Jak ktoś lubi, to jak najbardziej. Nie dla nas. Wow, Beer Town. Nie ma pojęcia. Dobra, jesteśmy na takiej ulicy, jaką chciałem nagrać, o jaką mi chodziło. Możecie sobie za mną zobaczyć, bo bezpośrednio nie chcę nagrywać za bardzo. Mnóstwo, dziesiątki lokali, całe miasteczko, to się nazywa Beer Town, gdzie można sobie i wypić piwko, i zrobić różne inne rzeczy.
Ale szanuję, szanuję za bilard. Uwielbiam bilard. Widzicie? Spokojni, starzy, biali ludzie chodzą sobie z tajeczkami. I tak to, moi drodzy, wygląda. Tak się życie toczy w Pattayi, nie tylko w weekend. O kurde. Chłop se upolował. Wychodzimy z miasteczka grzechu. Zobaczymy, czy Walking Street temu sprosta. Czy będzie tam tego więcej, gęściej. Zaraz będziemy już w tym takim obszarze chyba bardziej mieszkalnym, gdzie są wysokie budynki. I chciałem powiedzieć, że Pattaya to nie tylko prostytucja, Ruscy i impreza, ale tak właśnie jest. No ale te galerki to mają tutaj wypasione. Zajebiste. Chyba z 6-7 pięter tutaj jest, jak nie lepiej. Spoko, spoko klimacik Pattaya. Coś innego zawsze, coś innego. Warto zobaczyć. Więc jak będziecie w Tajlandii, odwiedźcie Pattaję. Nie mówię, że jest to miejsce, zależy czego szukacie w podróży, ale spędźcie tutaj chociaż gdzieś tam jedną nockę. Przejdźcie się po tym Walking Street, później pójdźcie sobie, popłyńcie sobie łodzią z portu za 3 ziko na Koh Lan, może tam właśnie wam się spodoba, może tam właśnie zostaniecie. Mam tak od małego i mój ojciec tak ma, i moja babcia tak ma, że lubię chodzić po galeriach i chodzić po marketach typu Lidl. Nie wiem czemu. Nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie, po prostu lubię. Nie to, że wiecie, kupować, po prostu chodzić. Co tu dużo gadać, zabieram was na spacer.
No i tyle ze spaceru. Mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się jutro rano. Siema, siema, siema. Jesteśmy w porcie. 10 minut przed lotem mniej więcej. Wcinam sobie tosta. I jedziemy na to Koh Lan. Trzeba tylko znaleźć statek. Jest ich tutaj trochę.
Powiedziałeś przed lotem.
Jesteśmy całe 10 minut przed odpłynięciem łodzi. Oczywiście wcześniej oferują tutaj jakieś speedboaty na tą wyspę. Z wycieczkami stoją, ale idziemy do przodu, idziemy do przodu bezpośrednio na łódkę, bo sama łódka kosztuje 3 zł, a nie 300.
Ładują tutaj tyle ludu, że wydaje mi się, że z 3 razy mniej tych ludzi tutaj powinno być. Ale co do punktualności, nie mam zastrzeżeń. A nasz cel, moi drodzy, znajduje się tam. 30 minut podobno do 40 i jesteśmy na miejscu. Ale skaczemy, ale jest przyjemnie.
在一起生活，他怎么办？
Jeśli kiedykolwiek mówiłem, że nie będziemy w Tajlandii na żadnej egzotycznej, pięknej, krystalicznej, z krystaliczną wodą wyspie, to nieprawda. Właśnie na takiej jesteśmy. Dużo Chińczyków. Zrobili sobie z tych parasolów taką wioskę. W ogóle nie ma tam ani promienia słońca, tylko wszystko jest jakby taką jedną wielką płachtą przykryte. Całkiem sporo ludzi, ale woda, klimacik wspaniały, naprawdę. Jest przede wszystkim bardzo dużo atrakcji, sportów wodnych.
No i fajna, fajna miejscóweczka. Podoba mi się. Piękna wyspa. Oczywiście, jeżeli ktoś lubi tłumne wakacje, bo ludzi jest serio w opór, z czego 90% to Chińczycy, to jak najbardziej. Polecam z całego serca, w szczególności, że jest to ogromny kontrast między samym miastem Pattaya. Jeżeli miałbym już tutaj przylecieć do Pattayi na tydzień, to przypłynąłbym na tą wyspę i tutaj przesiedział cały ten czas. Więc jeżeli nie chcecie zlatywać na południe Tajlandii, przylecieliście do tego Bangkoku i chcielibyście zaczerpnąć jakiejś rajskiej plaży, rajskiej wyspy, to wydaje mi się, że podjechać do Pattayi i przypłynąć tutaj na Koh Lan to nie byłby taki głupi pomysł. W szczególności, że możecie zrobić to naprawdę niskim kosztem, wybierając taki środek transportu jak pociąg z Bangkoku, autobus, który kosztuje tam od 100 do 150 batów i z samej Pattayi za 30 batów przypłynąć sobie tutaj, no. Koszt rzędu 15 zł z Bangkoku od osoby. No nie liczę już tam autobusów, wiadomo, żeby dojechać na dworzec autobusowy, etc., etc. Aż w takim klimacie ciężko nie wypić sobie świeżo wyciskanego soku z chmielu najlepiej. Stało się w celu uniknięcia udaru słonecznego, bo chodzę wszędzie bez czapki. Patelnia jest, słońce daje po łbie. Kupiłem sobie czapkę Thailand za 15 ziko. Spoko cena. Kurde, muszę sobie ją wyregulować, bo jest ciasno. Ciasno póki co. Dobra. Dobra, wyregulowana. Teraz jest gitarka naprawdę. Jak już wspominałem, sporty wodne są tutaj na każdym kroku na tej wyspie. Ich natężenie jest naprawdę ponadprzeciętne. Banany, parasailing, motorówy, jakiś windsurfing, ten paddle coś tam, nie wiem jak to, nie pamiętam jak to się nazywa, że stajesz na desce i wiosłujesz sobie. Jest tego naprawdę mnóstwo, jest to w całkiem spoko cenach i wydaje mi się, że gdybyśmy byli tutaj na jakiś dłuższy okres czasu, to na pewno skorzystałbym z tego wszystkiego, ale niestety wpadliśmy tutaj raptem na 3 godzinki.
Zatem co nam pozostanie, to wykąpać się w pięknym morzu, wypić sobie soczek, opłukać się w bieżącej wodzie z tej całej soli i lecieć do domu, chciałem powiedzieć, <laughs> czyli do Bangkoku. O, wakacje w wakacjach. Jest jeszcze wyższy wymiar wakacji, kiedy jesteś na wakacjach? Na wakacjach. Wiecie, o co chodzi. Teraz Bangkok tak naprawdę traktuję jako dom, jako że nie mamy obecnie mieszkania w Polsce, bo je wypowiedzieliśmy, to naszym jedynym miejscem zamieszkania jest w tym momencie właśnie Bangkok. To już koniec naszego szybkiego wypadu na tę piękną wyspę. Ale co wam muszę powiedzieć, Tajlandia do tej pory, przynajmniej taką, jaką ją zapamiętałem, to Tajlandia bez kapoków, bez jakichś super zasad bezpieczeństwa. Może w niektórych miejscach jeszcze tak jest, no ale tutaj tak naprawdę każdy ma swój kapok. I podobnie zresztą też było na poprzedniej łodzi i na wszystkich, które widziałem po drodze. Więc albo ta trasa się tym wyróżnia, albo Tajlandia postanowiła wziąć ten problem pod lupę. Bo sprawa z takimi kursami promów komercyjnych wyglądała tak, że w Europie ten ruch był bardzo bezpieczny, ale od 2000 roku w krajach słabiej rozwiniętych, to znaczy w rejonach mniej rozwiniętych, takie jak jakieś wyspy właśnie, Południowa Azja, Afryka, Ameryka Południowa, zginęło aż 15 tysięcy ludzi od 2000 roku. Także tutaj najwyraźniej podjęto w tym kierunku jakieś działania. Jeżeli byliście w Tajlandii, przykładowo gdzieś tam w tym roku lub w zeszłym roku na południu, w południowej części, to dajcie znać, czy tam również tak jest. Gościu tak zadupiał tą łódką, że ledwo co równowagę teraz mogę złapać. Jeszcze siedziałem przy silniku. Słuch musi wrócić. A poza tym to zajebiście. Dobra, do Bangkoku wracamy taksówką i pewnie się zastanawiacie, dlaczego jedziemy tam taksówką i dlaczego przyjechaliśmy tutaj w ogóle taksówką.
Jest to prosty, nieprosty powód, czysta kalkulacja. Głównie z tego względu, że za taksówkę zapłaciliśmy 1000 batów. Wsiedliśmy do gościa do taksy, bo chcieliśmy pojechać na dworzec autobusowy i wyszło to mniej więcej tam 300 batów z Graba. Czyli nie jakaś taksówka z ulicy, która zarzuca dużą cenę, tylko po prostu cena z aplikacji Grab. To jest coś jak Uber, coś jak Bolt u nas i wyszło ponad 300 batów. No to mamy już tam te 33 zł, 34, bo ponad. Kolejno, autobus od osoby kosztowałby 140 batów, czyli mamy kolejne 15 zł, 30 za dwie osoby, czyli 75 zł. Dojeżdżasz do Pattaya, ale w Pattaya nie wysadzają cię w centrum. Dworzec autobusowy jest na północy, kilka kilometrów od centrum. Musisz zapłacić kolejne 300 batów za dojazd do centrum. I w tym momencie robi nam się 950 batów. Praktycznie tyle samo, ile zapłaciliśmy za taksówkę, którą zgarnęliśmy pod domem w Bangkoku i która przywiozła pod hotelem w Bangkoku i która przywiozła nas bezpośrednio w miejsce, w które chcieliśmy, Pattaya. Nawet jeżeli taksa byłaby dwa razy droższa, bo dojechalibyście autobusem na ten dworzec, nie Grabem. 3 godziny więcej drogi, mniej wygodnej drogi, z targaniem się z plecakami w upale jest warte tego, jest warte tych 50 zł. Przypominam, że to jest weekend w tygodniu. W tygodniu pracujemy, dlatego czas tutaj jest dla nas niezwykle ważny. Ta dosłownie cząstkowa różnica, którą zapłaciliśmy, minimalna różnica, którą zapłaciliśmy więcej za taksę, była naprawdę, naprawdę dobrze podjętą decyzją. Jest jeszcze trzeci środek transportu, który możecie wykorzystać do przemieszczenia się z Bangkoku do Pattaya i z Pattaya do Bangkoku. Jest to pociąg, jednak jest pewien kruczek. Pociąg z Bangkoku do Pattaya odjeżdża o 6:50 lub 55 i to jest jedyny pociąg. To znaczy są dwa, które odjeżdżają w niedużym odstępie czasu od siebie, gdzieś tam około 6 rano. No, dla nas trochę za wcześnie. W drugą stronę z Pattaya do Bangkoku odjeżdża o 16:30. Okej, spoko. Ta godzina już jest lepsza, bo pociąg jest ekspresowy, jedzie tam 2,5 godziny do 3 godzin, ale teraz teoretycznie moglibyśmy pojechać tym pociągiem, ale nie chce nam się czekać 2 godzin. No nie chcę, nie chcę, nie chcę. Ta taksa jak za tysiaka, przeczytałem w ogóle później, jaka cena jest dobra. Od 1000 do 1300 batów, w zależności od waszych umiejętności negocjacji, jest to cena ok. Ja zawsze, jeżeli taksówkarz zna w miarę angielski, staram mu się wytłumaczyć i to serio działa, spróbujcie kiedyś, że słuchaj, Siedzisz sobie tutaj i nie zarabiasz w ogóle pieniędzy. Siedzisz w taksówce. Mógłbyś równie dobrze zabrać nas za 20-30% mniej ceny i przy okazji zarabiać, a nie siedzieć. Mówiłem wam już kiedyś o tym. I to naprawdę, naprawdę, naprawdę działa. Jeżeli postaracie się nie tylko prymitywnie targować, ale przemówić też taksówkarzowi do rozsądku. Bo on usiądzie, zastanowi się i pomyśli sobie, kurde, nie wiem, kiedy będziemy miał następnego klienta, może za 2 godziny, a przez te 2 godziny mogę zawieźć ich do Bangkoku i zarobić na tym 110 czy 120 zł, czemu nie? Więc tyle ode mnie, jeżeli chodzi o kwestię transportu z Pattayi i do Pattayi. Widzimy się już w naszym pięknym, słonecznym, smacznym, pysznym, kolorowym, zasmogowanym Bangkoku.